Hotel bez filtra, zanim klikniesz rezerwuj. Dziś na tapet bierzemy hotel Zamek Camelot w Dębicy w województwie podkarpackim. I zanim wyciągniesz swój Excalibur, czekaj, bo ten hotel najlepsze lata ma już za sobą, albo i nigdy ich nie miał. Po złożeniu zamówienia dostajemy kod, który jest ważny od czternastej do dwunastej następnego dnia. Do hotelu dostajemy się od tyłu budynku. Co ciekawe, kod to pierwsze liczby naszego numeru telefonu. Ten sam kod wbijamy do pokoju i wchodzimy do komnaty Merlina. Na wstępie wita nas lodówka. Potem przychodzimy zaraz do głównego pokoju, dość duży, łóżko też solidne, a po lewej stronie telewizor z płaskim ekranem, ale oczywiście nie Smart T V, więc go nawet nie załączam. Potem patrzymy się, co mamy do picia, czajniczek na herbatkę, kawkę i woda jest. Przez okno patrzymy się, chyba jedyna zieleń, która jest widoczna z tego hotelu. Dodatkowa zieleń to jeszcze paprotka. No i fotel na drobny odpoczynek. Teraz idziemy zobaczyć tron króla Artura. Dość czysto, nie można narzekać, dość chłodno. Łazienka jak łazienka, więc zobaczmy ją na szybko. Po zobaczeniu toalety chciałem wam pokazać lokal, który znajduje się po drugiej stronie ulicy, jest całkiem spoko. No i pokazać to, że hotel znajduje się przy dość ruchliwej ulicy, więc warto się zastanowić, czy takie połączenie nam pasuje. Noc przebiegła w miarę spokojnie. Materac jest trochę zapadający się i czuć troszeczkę sprężyny, które się wbijają w ciało, ale nie była to najniewygodniejsza noc. Mogę powiedzieć, że taka pół na pół udało mi się przespać. Za ścianami było spokojnie, nic się nie wydarzyło w nocy, więc oceniam tą noc jako w miarę okej. No i lecimy na śniadanko. Sala śniadaniowa, trzeba powiedzieć, dość duża, widać, że przygotowana na duże imprezy, ale niestety było na niej dość, dość zimno. Śniadanie w formie szwedzkiego stołu, jak widać, nie jest zbyt bardzo urozmaicone, ale dodatkowo pani jeszcze zaproponowała, że może przyrządzić jajecznicę. Jako że się śpieszyłem, nie wybrałem tej opcji i wziąłem to, co było dostępne na stole, oczywiście wraz z kawką. Zobaczcie, to moje śniadanko. Starałem się jeść dość zdrowo, a cena za tą całą usługę to sto osiemdziesiąt dziewięć złotych za nocleg dla jednej osoby. Sami ocencie, czy to dużo, czy mało. Moja ocena to pięć na dziesięć. Być może tu jeszcze wrócę. Dajcie znać w komentarzu, jaką opinię byście wystawili temu hotelowi.